Kurwa, za ciemno, nie, nie, nie zobaczę.
May pięć, kończę sen, budzi mnie nowy, nowy dzień. Nowy tekst mi świta w głowie. Nie co dzień tak tu jest, więc ziomie, podnoszę się, to nie blef, jestem fresh jak Prince i Jazzy Jeff. Szybko biorę pierwszy głębszy wdech i mam błogi stan.
Nie nagrywałem cię.
Nie nagrywałeś mnie?
No nie, teraz dopiero włączyłem.
Ale ty kurwa jesteś jebnięty. Jak mi?
No ja kiedy miałem to w ręce, to zacząłeś walkować, to co ja miałem zrobić?
Teraz włączyłeś dopiero?
No. No dawaj tam, szalej.
Kurwa.
To jest klasyk, zanim opuści mnie to mam już refren, tekst i demo. Dlatego czuję, że dzisiaj będzie tak jak ja chcę, bo to ten dzień jest moim dniem, moim dniem, moim dniem. Dlatego czuję, że dzisiaj będzie tak jak ja chcę, bo to ten dzień jest moim dniem, moim dniem, moim dniem. Trzeba się w końcu ruszyć stąd, kąpię się i śniadanie jem i słucham co nagrałem tu od rana, bo chcę to w studiu nagrać. W studiu jest często ciężko o czas, ale mam farta. Zakładam bluzę, a na dupę te bagi, co to rozmiary miały dwa iks el i rozciągnąłem je, ale dziś są za luźne. Do dziś miałem tendencję, by tyć, dziś chyba chudnę. Zamykam drzwi za sobą, mogę iść. Wpadam jeszcze do sklepu, żeby mieć co pić. I biorę mineralną w rękę, patrzę na ekspedientkę, a ona patrzy, jakby chciała zjeść śniadanie ze mnie. Biorę wodę i spadam, i gdzie nie chodzę, tam mi się zielone zapala. W tramwaju mnie nie rusza kanar i bez tego dawno nie miałem dnia tak dobrego. Dlatego czuję, że dzisiaj będzie tak jak
Z G C T, jebać hejterów i tak dalej. Yo.
chcę. Dzisiaj będzie tak jak ja chcę.